Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ruszamy z kolejnym odcinkiem w Enkanomii.
暗闇に包まれし演歌の宮。そこへ向かう準備はできましたでしょうか。
Jesteś gotowy, aby wyruszyć w mroczne odmęty Enkanomii?
はい。
Ruszajmy.
では、私についてきてください。
Zrozumiałem. Za mną.
もし機会があるなら、
Mam nadzieję, że tutaj mamy szansę. Szansę? Na co?
来年、メカジキ一番隊はフライム生態管理の任を申請しようかと思います。演歌の宮に行くよりも、フライムの方がよっぽどマシですので。
W przyszłym roku planuję się starać o przeniesienie do pierwszej jednostki mieczników, aby unikać duchów. A jeśli spędzę więcej czasu w Enkanomii, to będę miał ku temu okazję.
空っぽの鎧でカチャカチャと音を立てながら追いかけてくるなんて、そんな魔物、恐ろしすぎます。
Te zbrojne potwory, gdy się zbliżają, wydają straszne dźwięki. Z tego są zrodzone koszmary.
お、おいらもそう思うぞ。
Dobrze to rozumiem.
ひとまず、この場所なら安全です。当面の間、危険が及ぶことはないでしょ
Zresztą tutaj będziemy bezpieczni. Nie zagraża nam tu żadne niebezpieczeństwo.
やあ、君たち。
Hejka!
う。あなたはエーさん番隊の変わり者で有名な、矢部さんでしたよね。
To Yabe, dziwny gość z trzeciej jednostki Płaszczek.
お前、なんだか他の兵士と違って、かなり元気そうだな。
Wydajesz się weselszy niż reszta tutejszych żołnierzy.
<laughs> そうかい？実は小さい頃から怪談とか怖い話が大好きでね。演歌の宮に来ていいものを見ることができたおかげかな。
Naprawdę? Zawsze uwielbiałem straszne historie o duchach i potworach, nawet jako dziecko, więc wyprawa do Enkanomii to po prostu czad.
ああ、なんて刺激的なんだ。もうたまらん。
Coś wspaniałego. Frajda nie mieści się w skali.
おいら、全く理解できないんだけど。
Chyba nie rozumiem.
せっかくエンカノミヤに来たからには、ここに伝わる四大奇談を調べてみようと思ってるんだ。特に奇談の中で最も謎とされてる分野事案をね。
To znaczy, to naprawdę słodkie mieć szansę zobaczyć Enkanomiję na własne oczy. Teraz chciałem się przyjrzeć zagadce Bungoku, jednej z czterech wielkich niewiadomych Enkanomii.
わざわざ危険なことに首を突っ込まないでほしいのですが、いざという時、あなたを助けに行かなければならないでしょう。
Nawet tego nie rób. To my będziemy musieli cię ratować.
まあまあ、それについてはまた。あそこの階段の上に臨時拠点があるのは知ってるかい？まだ行ってないんだったら、まずはそこで休むといい。
W porządku, nieważne. Na górze mamy nasz obóz. Możesz tam odpocząć, jeśli jeszcze tam nie byłeś.
あ、あそこに怪我人の手当てをしてる巫女がいるぞ。きっと、あの人が罪だな。
お二人とも今までの方々とは違うようですが、あなたたちは人間ですか？
Jesteś inny niż reszta. Jesteś człowiekiem?
もちろん、こいつは人間だぞ。綿津見島の人じゃないけど。
Oczywiście, że jest człowiekiem. Tylko nie należy, nie należy do rasy Watatsumi.
では、あなたは人間の子供 ですか？
A ty? Ludzkie dziecię? Szczerze wątpię.
そうでしたか。人間は成長すると飛行能力を失うのかと思ってしまいました。深海ビシャップの子供が色を見分けられ、大人になるとできなくなるのと同じように。
Naprawdę? Myślałam, że ludzie tracą zdolność latania, kiedy osiągają dorosłość, tak jak Batysmal Vishap zdolność widzenia kolorów.
スミは深海ビシャップについて詳しいんだな。あ
Tsumi, wiele wiesz o Vishapach.
あなたたち、どうして私の名を？
Skąd wiecie, jak mam na imię?
あ、お前が助けた負傷兵から聞いたんだ。
Ranni żołnierze wspominali o tobie.
なるほど。
Ach tak.
Przyszliśmy rozwiązać problem ciemności.
私はメカジキ一番隊の隊長代理を務めている上野と申します。負傷者の避難と、この塩化宮で起きている異常の調査を手伝うため来ました。
Ja mam na imię Ueno. Jestem kapitanem pierwszej jednostki mieczników. Przyszliśmy ewakuować rannych i wspomóc śledztwo Travelera.
メカジキ一番隊は少し休憩を取った後に行動をするつもりです。ひとまず、私はここで失礼いたします。
Przed ewakuacją musimy odpocząć. Do zobaczenia później.
では、あなたたちは問題を解決するため来たのですね。
Więc przybyłeś pomóc?
それは助かります。現在、私は千の灯火を維持するだけで手一杯な状況。この蔓延する暗闇を私一人ではどうにかできそうにありません。
Bardzo dobrze. Zgromadzę resztę energii, aby rozświetlała ciemność, bo sama nie mam zdolności do walki.
一体何が起きてるんだ？罪は原因を知ってるのか？
Wiesz, co się tutaj dzieje?
すべては虚空からの侵入による影響です。白夜国の住民はこの世にみっつの世界があると考えています。それがビシャップ界、人間界、巨界です。
Nachodzi wymiar pustki. Ludzie Byaku Jakoku wierzą, że ścierają się tu trzy wymiary. Wymiar Wishapów, ludzki i pustki.
塩化の宮の暗闇は虚空のアビスによるもの。ビシャップも人間も耐えられるものではありません。
Ta ciemność pochodzi z abysa pustki, a ludzie i Wishapy nie mogą jej znieść.
でも、深海ビショップは暗闇が好きなんじゃないのか？
A to Batysmal Wishapy nie lubią ciemności?
深海ビシャップはただ光を嫌っているだけに過ぎません。この深淵において光は人間の活動を意味するものですので。
Nie lubią światła, ale tylko dlatego, że jej obecność oznacza ludzi.
事実、書物の中でビシャップ界は公海と呼ばれています。純粋で原始的な元素生物の世界という意味です。
W rzeczywistości wymiar Wishapów jest rzeczywistością niezwykle czystą, pierwotnych pierwiastków elementarnych. W niektórych książkach jest przedstawiany jako wymiar światła.
そして、この公海の七王は荒れ狂う元素力の頂点に立つ者たち、元素七竜です。
Siedmiu władców Królestwa Światła utożsamia siedem, siedmiu smoków żywiołów, władających surowymi i prymitywnymi żywiołami.
冬子が今回の任務を三回道あえの祭りって言ったのも、こういう理由からだったのか。
To dlatego Tsuyuko nazwała to zjawisko sferą trzech bram.
三回道あえの祭り。確かに事実に沿っています。しかし、より正確に表すなら、三角道あえの祭りというべきです。
Sfera trzech bram, całkiem słuszne określenie, ale technicznie powiedziałbym trójkątem trzech sfer.
巨海の黒霧の根源は、塩化宮の境で三角を描くように立つ高塔にあるのですから。
A to dlatego, że źródłem ciemności są wieże towarzyszące, tworzące obszarowy trójkąt na krańcach Enkanomii.
そのみっつの高塔って前に試練で行ったところだよな。
To te wieże, w których byliśmy, robiliśmy zadania.
行ったことがあるのですか？
Byliście już tutaj?
おう、話すと長くなるけどな。
To długa historia.
そうですか。
Rozumiem.
そういえば、ツミはどうしてそんな妙なお面をかぶってるんだ？
A tak swoją drogą, o co chodzi z tą maską?
これは、醜さを隠すためです。成長の最中、私は様々な出来事に遭いました。隠さなければ人々を怖がらせてしまうのではと不安なのです。
Ukrywam pod nią twarz. Ma to związek z wydarzeniami, kiedy dorastałam i nie chciałabym nikogo przestraszyć.
これのせいで私を信用することが難しいのでしょうか。
Czy to sprawia, że mi nie ufacie?
いやいや、違うんだ。ツミは怪我人を助けてくれてるし、きっとみんなも感謝してる。ただ、
To nie tak. Jestem pewna, że wszyscy są ci bardzo wdzięczni za opatrywanie rannych, tylko nie chciałbym, żeby kolejna zamaskowana kapłanka zniknęła.
言っていることがよく理解できないのですが。
Nie rozumiem, o czym mówisz.
とにかく、塩化宮の暗闇を解決してくれるのであれば、私が道案内をしましょう。もし、あなたたちが私を信用してくれたらの話ですが。
Tak czy inaczej, jeśli chcesz pozbyć się tej ciemności z Enkanomii, to mogę cię poprowadzić, jeśli tylko mi zaufasz.
私は負傷者の手当てをしています。それから、新しく来た人たちから状況を聞きたいので、ここで失礼します。
Zajmę się teraz rannymi i przywitam nowo przybyłych. Proszę wybaczyć.
どうするんだ？おいら、罪を信じたいけど。
To co robimy? Chciałabym jej zaufać, ale...
とりあえず、負傷者たちから話を聞いてみようぜ。
Może podpytamy po jej interwencji?
負傷兵たちが休んでる。邪魔しないでおこう。
こんにちは。どうかしたかい？
Hejka, w czym mogę pomóc?
お面をかぶった罪っていう巫女がいるだろ。オイラたち、その人のことについて聞きたいんだ。
Chcielibyśmy zapytać o zamaskowaną kapłankę Tsumi.
さては、彼女がつけている奇妙な面が気になってるんだろ
Zastanawia was jej maska?
う。なら俺に聞いて正解だ。
W takim razie mogę pomóc.
おお！
Super!
ツミさんに助けられた人の中でも俺はかなり最初の方でな。その時から不思議に思ってたんだ。どうして塩化宮の失われた儀式を知る巫女があんなお面をかぶっているんだろうってな。
Byłem jednym z, jedną z pierwszych osób, które uratowała. Od razu zacząłem się zastanawiać, że dzieje się coś dziwnego. Kim jest kapłanka znająca zaginione ceremonie Enkanomii i dlaczego zakrywa twarz?
そこでその謎をはっきりさせるため、俺はしつこく聞いてみた。
Dlaczego, dlatego zacząłem ją tym gnębić. Nie zamierzałem odpuścić, dopóki się nie dowiem.
それで、どうだったんだ？
No i udało się?
ああ、その時はまだ人が少なかったからか、彼女はお面の下を少し見せてくれてな。おかしなところはほとんどなかった。ただ、彼女はある一部分を隠すためだけにお面をしていたんだ。
Nie było wtedy zbyt wielu osób tutaj, więc udało mi się zajrzeć pod maskę. Większość twarzy ma normalną, ale ma jedną rzecz, którą próbuje pod nią ukryć.
彼女の瞳孔は縦に伸び、蛇のような細長い目をしていたんだよ。
Jej oczy mają wężowe źrenice, pionowe linie.
それを見て、お前は驚かなかったのか？
Uuu, i nie przestraszyłeś się?
まあ、普通ならビビるだろうな。でも、綿津見島には誰もが知る伝説があるんだ。いや、伝説というよりも史実か。
Możliwe, że mógłbym, gdyby nie to, że dobrze znam legendę Watatsumi. Hmm, może inaczej, naszą historię.
綿津見大神の第一の眷属、綿津見の御使い一族だ。
言い伝えによると、その者たちは半人半蛇だったらしい。かつて我々の祖先に力を貸し、深海ビシャップを討伐したと言われている。
Wasale Watatsumi byli pierwszymi chowańcami Watatsumi Omikami i według legendy byli pół ludźmi i pół wężami i pomagali naszym przodkom w walce z Wiszapami.
今は歴史の中に消えてしまったが、ツミさんは蛇のような瞳を持っている。だから自然と信頼感が湧いてきてな。俺はきっとその一族が危機を察知し、戻ってきてくれたんだと思ってる。
Podobno zniknęli dawno temu, ale kiedy pojawiła się Tsumi i zobaczyłem jej wężowe oczy, instynkt, instynktownie jej zaufałem. To tak, jakby wasale wrócili nam pomóc.
なるほどな。
Co?
難しいことはよくわからんが、ツミさんは信頼できる人だと俺は思うぞ。
Nie jestem ekspertem, ale wydaje mi się, że można jej zaufać. To tyle. I zapraszam was na kolejny odcineczek. Dziękuję wam wszystkim, cześć!